Dzień dobry w nowym vlogu. Dziś mam wolne. Wczoraj zakończyłam swój urlop w starej pracy, czyli teoretycznie jestem jeden dzień bezrobotna. Jutro zaczynam nową pracę, ale jeszcze Wam nie mówię, co za praca, bo jutro dostanę kontrakt i zobaczymy, co jest napisane na temat social media. Jeżeli będę mogła mówić, to będę. Jeżeli nie, no to ogólnie Wam przedstawię, czym będę się zajmować. Ale dalej będę zarządzać kadrą, zarządzać budynkiem, tylko gdzie, co i jak zobaczymy. Więc ten vlog niech się nazywa Zaczynam nową pracę. A teraz idę mojego męża odwiedzić w nowej pracy, do tego małe zakupy i dzisiaj również mam o siedemnastej, zaraz pójdę zabukować stolik pożegnalnego drinka. Ja nie piję alkoholu, ale pożegnalnego, pożegnalny obiad, można powiedzieć, z moją starą menadżer ze spa, to znaczy z główną menadżer, plus z Krystyną, która mnie zastąpiła na pozycji kierownika. Więc idziemy dzisiaj sobie na takiego pożegnalnego drinka slash obiad. Mam od męża sałatkę, którą sam zrobił, więc mam sałatkę z, falafel, z falafelami, kawkę i Dustin już skończył pracę. Mamy kilka rzeczy do załatwienia, ale sałatkę mi mąż zrobił. Otworzyli u nas bardzo duży B and M i zrobiliśmy sobie zakupki do domu, takie ala chemiczne uzupełnienie i fajnie, że tam wszystko można kupować w dużych butelkach, więc mam trochę zapasu. Kostki do toalety, płyn do prania, olbrzymi płyn do mycia naczyń. Mam też e, świeczuszki, świeczuszki, które pachną dosłownie jak frutella, bo wąchałam dużą świecę. Zapach do łazienki. Wzięłam sobie ciasteczko na spróbowanie. Wezmę jutro do pracy. I mam również wanisz dla Dustina do białych koszul. Mam mydełko do łazienki, ręczniki papierowe i wzięliśmy taki słoik na kawę, bo kupujemy dużą kawę i właśnie tak ten nam nie wystarczy, bo mam full express, full two i jeszcze kilogram kawy jest w lodówce, więc stwierdziliśmy, że kupimy taki duży słoik i będzie ziarna kawy się będą tutaj pięknie prezentować. Zaraz zresztą wam pokażę, jak naleję. Więc ten usuniemy, ten oddam dla Edyty na kapsułki. Będzie stał tylko ten. A zawsze, a i tu mam sałatkę, tą co od Dustina dostałam i za to wszystko zapłaciliśmy około trzydziestu funtów, może troszeczkę mniej. Czas na pizzę. Dziewczyny mają świetną deskę do podzielenia się. Rozpakowuję się. Pralka w tle, bo wstawiłam czarne pranie i dostałam od mamy taki komplet ściereczek do kuchni, kawa, z myślą, że Dustin zaczął pracę w kawiarni. I dostałam również taki piękny bieżnik na stół wielkanocny.
Więc powoli, powoli rozka- rozpakowuję wszystko, co przywiozłam sobie z Polski. Jeszcze dziś chcę zacząć robić vlog, ten właśnie z Polski. Będzie na pewno długi, ale chcę go dzisiaj zacząć robić. Dostałam od dziewczyn kwiaty i również od mojej menadżer byłej dostałam taki piękny zestaw widelczyków i ona powiedziała, będziesz miała na ładne zdjęcie na Instagram. No i jest przepiękny, więc takie moje prezenty z pożegnalnego drinka. Jest zero stopni, musiałam wziąć zimową kurtkę. Kolejny dzień, jest środa. Jest chyba szóstego marca, albo piątego, chyba szóstego. <laughs> E, idę do nowej pracy. Już dojechałam, jestem piętnaście minut wcześniej, bo ja wolę być wcześniej niż później, w szczególności pierwszego dnia, bo tak bym była minutkę spóźniona, żebym nie wzięła wcześniejszego autobusu. No i idę, stresuję się, dam wam znać po pracy, jak tam. Jestem w pracy i możemy sobie wybrać posiłek. Przyszłam do takiego cichego miejsca, żeby trochę wychillować. Jestem już po kilku treningach. Miałam trening przeciwpożarowy i teraz możemy wybrać sobie posiłek. Ja wybrałam dzisiaj omlet z sałatką. I wygląda tak. Wróciłam do domu, byłam na małych zakupach w Lidlu i u nas zakupy troszeczkę się zmienią, bo jemy posiłki w pracy, Dustin ma i ja również mam, więc w sumie takie rzeczy na śniadania i na jakieś przekąski będziemy jeść obiad, kolację w domu, więc tych zakupów będzie o wiele, wiele mniej. Odwracam kamerę. W Lidlu jest włoski tydzień, więc wzięłam kilka rzeczy. Wzięłam makaron, jakieś takie warzywa, lody, ale również jak widać jest troszeczkę owoców. Mam maliny do granoli, wzięłam sobie taki jogurt proteinowy, te serki, mandarynki, marchewkę dla Dustina do kurczaka. Mam tu pomidory do szakszułki któregoś dnia, ogórki, łososia dwie paczki, jednego surowego, jednego wędzonego na ciepło, awokado, banany. Dustin sobie wziął lody, ciasteczka, więc tak się prezentują nasze zakupy i za wszystko zapłaciliśmy czterdzieści, czterdzieści cztery funty. Dzień dobry kolejnego dnia. Na śniadanie robię sobie jogurt z proteinową granolą, tą z Polski i z malinkami. A obiad zobaczymy, co będzie w pracy. Dzień dobry, jadę już do pracy, jest piękny wschód słońca, ale pokażę Wam, bo mój mąż zrobił mi wczoraj sałatkę w pracy, więc e, zabieram ze sobą. Mam tu tuńczyka, jabłko, jabłko, <laughs> jajko, e, miks salat, e, sos i oliwki i cebula. Więc e, zrobił mi sałatkę do pracy wczoraj. A, i jadę do pracy. E, mogę Wam coś powiedzieć więcej o moim miejscu pracy, ale to potem później, nie w autobusie. Dzisiaj Dzień Kobiet i dostałam od Dustinka czekoladki i przepiękne kwiatki.
Dzisiejszy obiad. Mam tu łososia wczorajszego, ziemniaki, pomidorki. A poczekajcie, pokażę wam Dustina. Dustin, pokaż. A Dustin ma jajka. I oglądamy YouTube. Dzień dobry, jestem już w pracy. Dalej nie wiem, co mogę pokazywać, ale przede mną dzisiaj kolejny dzień treningu i pokażę wam miejsce. Jedno piętro jest, na którym jestem wyłączone z użytkowania jeszcze. Otworzę się tak, no, kiedy będziemy mieć rezydentów, ale jest takie, no to całe piętro jest wyjęte z użytkowania. Mam tutaj swój stolik i robię wszystkie treningi, więc tutaj taką małą kuchnię. Tu przyjdzie ciasto za godzinę, codziennie przychodzą dwa rodzaje ciasta i ja muszę się upewnić, że ekspres działa, dopełnić kawę i jeszcze wczoraj wstawiłam kubki, więc muszę je wyciągnąć i wstawić nowe. I to jest strefa dla wszystkich, dla nas, dla rezydentów, um, również dla jakichś gości, którzy przychodzą odwiedzać, taka kawka dla wszystkich. Wszystko gotowe, przygotowane. Moja kawka również gotowa. Idę na treningi. Właśnie wydałam kilkaset funtów, żeby zrobić zamówienie, żeby wszystko przeorganizować, a dzisiejsze ciasto i zrobiłam sobie kawkę. Ale zrobiłam sobie kawkę z czekoladą mokę. Mam ochotę na kanapeczki, więc zrobiłam sobie z bułeczkami proteinowymi. Mam awokado z jajkiem i łososia z ogórkami i zrobiłam identyczne dla Dustina. Dzień dobry. Wydaje mi się, że dużo nie nagrywałam w tamtym tygodniu, więc pociągniemy ten tydzień dalej. I dzisiaj jest poniedziałek. Ja mam wolne, ale idę do kawiarni, gdzie mój mąż pracuje na śniadanie. On o dziewiątej trzydzieści ma przerwę, bo on zaczyna bardzo wcześnie. Zaczyna o piątej rano, więc idę zjeść z nim śniadanie i za chwilę wam pokażę, co wybiorę. A później mam dużo planów. Mam laptopa, chcę zrobić vlog właśnie w kawiarni. E, potem jadę na zakupy ubraniowe. E, chcę pojechać na Kingston, bo chcę zajść do New Looka i jeszcze kilku rzeczy, e, rzeczy. <laughs> Jeszcze kilka rzeczy chcę kupić. Jestem, już się przygotowałam, pokażę wam swoją miejscówkę. Mam laptop, na razie kawa i zróbmy vloga. Jesteśmy, ja wybrałam sobie kanapkę z serem, a Dustin sobie wziął jakąś kanapkę, coś z ala z krewetkami. No i mamy, ja mam matchę, Dustin, ty masz kawkę? Jemy. Dustin skończył pracę, jest czternasta godzina, Dustin już po pracy, przyjechaliśmy na Kingston i idziemy na zakupy dla mnie. Najpierw e, pierwsza rzecz to będzie Mark and Spencer po jakieś fajne, eleganckie spodnie czarne.
Byliśmy na bubble tea. Ja wybrałam coś nowego, więc próbujemy z Dustinkiem. Dustin, ty najpierw. Wzięłam na mleku owsianym. Kolejny dzień jest wtorek, jadę do pracy i pokażę Wam, co wczoraj kupiłam. Kupiłam koszulę, którą mam na sobie i spodnie, więc koszula wsadzona w spodnie, pasek mój stary, no i spodnie takie w stylu cargo. Więc tak, tak się prezentuję, idąc do pracy jako head housekeeper. Jestem trochę taka nudna, bo dziś znowu miałam omlet, sałatkę i wzięłam sobie pudding proteinowy. Idę. Jestem w domu. A, po pierwsze, mój tatuaż, bo już się e, pięknie zagoił, więc mogę Wam pokazać. Mam piękną ślubką, e, ślubną podwiązkę i jest na niej napisane After all this time, always. E, cytat z Harry'ego Pottera. I jutro wracam na siłownię z Dustinem i to jest mój set na siłownię. Mam moje vansy, mam skarpetki, mój zestaw i biorę bluzę, bo mi jest zawsze na siłowni zimno i oczywiście mój zegarek. Więc pakuję się i od razu po pracy lecę jutro na siłownię. Dzień dobry, kolejnego dnia i ja muszę więcej nagrywać, zdecydowanie. Jadę do pracy. Wczoraj miałam mega fajny dzień, zaczęłam trochę wdrażać się w pracę. Po pracy po prostu w sumie nie wiem, jak teraz będzie wyglądać vlogowanie, bo ja Dustin pracuje na rano, ja pracuję na rano, więc spędzamy dni razem, e, to znaczy wieczory, ale zobaczymy. Dzisiaj jest taki plan, że teraz jadę do pracy. E, mam ze sobą jedzenie, wziąłam sobie kanapkę, e, pudding proteinowy i mam też kubek owoców od męża. A po pracy idziemy na siłownię, wracamy dzisiaj na siłownię, więc e, może, może to będzie takie rozpoczęcie. A w pracy, no, no wiecie, ja pracuję w care house, więc nie bardzo mam co pokazywać, bo moja praca to jest zarządzanie budynkiem. Więc dużo, dużo, dużo organizacji i dni mijają bardzo szybko, ale to jest mega fajne. Więc odezwę się później, albo może na lunchu, no ale na lunch wybieram sobie coś z menu i ja uwielbiam omlety, więc ja codziennie po prostu biorę omlet z innymi dodatkami. To jesteśmy na siłowni, dziś robimy brzuch i górę. I jestem z mężem, z Dustinkiem. Po siłowni skoczyłam sobie do dwóch sklepów, B and M i Lidl, i pokażę Wam, co kupiłam. Mam spożywkę, ale mam również trzy rzeczy do kuchni. Odwracam kamerę. W Lidlu jest japoński tydzień, więc wybrałam mochi, jogurty, ten jest o smaku matchy, ten jest e, wiśniowy. Wzięłam majonez, ja lubię majonez, a koreański jest super. Ramen, żeby zrobić któregoś dnia i taki ramen, żeby zrobić, wzięłam soft cheese z wasabi. Zrobię sushi któregoś dnia, dla Dustina szynkę i jeszcze z Lidla jakieś tam sosiki, serki wiejskie i rybę, bo się skończyły. Ale jeszcze mam tutaj, jak widać, owoce, cukinie, warzywa Jabłka, ziemniaki i coś słodkiego. Wzięłam knopersy i Milky Way'e, mozzarellę i dla Dustina dwie sałatki tuńczykowe. I pokażę Wam, co wzięłam sobie do kuchni. I za wszystko, wszystko zapłaciłam sześćdziesiąt funtów. W kuchni wzięłam sobie taki stojak na duże czarne łyżki, na odkładanie łyżek, gdy gotuję. Czegoś takiego mi brakowało i z Be Happy, z pszczołą, Busy Bee. I były też ściereczki do zestawu, więc wzięłam sobie ściereczki takie wiosenne z pszczółką. Pszczółka żółta i pszczółki. Więc sześćdziesiąt funtów razem z tymi rzeczami, a te rzeczy kosztowały trzy i pół funta, cztery funty i dwa funty. Na kolację mamy pieczone ziemniaczki, surówkę i pieczoną rybę w sosie śmietanowo-brokułowym. Dorsz. Połowę ma dwieście kalorii. Więc wykładam na talerze. Stwierdził, że idziemy na śniadanie do jego miejsca pracy popróbować nowe rzeczy. I mam tutaj kanapki. Ja mam z e, tuńczykiem, a Dustin ma z serem. I do tego mamy takie granole. Ja mam z... to było jabłko i cynamon, a Dustin ma bananową. I oczywiście mamy kawki. Dziś e, mamy sześć miesięcy z Dustinem po ślubie, więc zrobiliśmy sobie drineczki. E, przepyszne, ale robię też naleśniki. Zrobiłam już dużo, pokażę Dustin. Tyle. I mam też pizzę w piekarniku, zaraz wam pokażę. A na razie jeszcze kończę naleśniki. Myślę, że jeszcze pięć sześć e, zrobię. Więc naleśniczki. Pizza gotowa, moja z tofu, Dustina z szynką. No i te naleśniczki, które pokazałam. I mamy również ciasto marchewkowe na deser. Wygląda pięknie. Jestem w pracy, przyszłam na przerwę. Pokażę Wam, jaką książkę zaczynam czytać z polecenia Zuzy i Nati, bo obie czytały. I oczywiście mam omlet, ale to omlet jest najlepszy. Um, mam tutaj omlet z surówką, mam również ciasteczka, no i zaczynam e, czytać lekcję randkowania. Jestem w domu, coś przydałoby się Wam nagrać i ja wróciłam do domu i dziś mam taką fazę na sprzątanie. Wiecie, każdy ma fazę na sprzątanie, więc wróciłam, sprzątnęłam łazienkę, kuchnię, wstawiłam już drugie pranie, odkurzyłam i robię ramen. Robię ten ramen taki, o ten, ten mrożony, ten. Więc będzie za pięć minut gotowa zupka i później jeszcze coś na kolację. Na razie ramen. Mam jajka. E, oprócz tego, że robię sobie ramen, za chwilę pokażę efekt końcowy, to wysadzę również rzeżuchę. Myślę, że półtora tygodnia przed świętami spoko. Pralka w tle. No i gotowe. Mój taki Dustina troszeczkę inny, Dustina bardzo ostry. No i rzeżuszka. Po pracy e, wegańskie mielone, warzywka, sos i makaron pełnoziarnisty. Będzie spaghetti. I mam też parmezan.
Score B, tamta miała A.
Spaghetti. I oglądamy YouTube.
Dobrze wyczułem od razu na tamte naturalność to moje smaki.